Ktoś kiedyś z Was <clears throat> napisał: Rojo, rzuć palenie, bo jeśli coś ci się stanie, jeśli ciebie zabraknie, to kto nam będzie robił e, takie filmy? Skłamałbym wam, <laughs> gdybym powiedział, że ten komentarz mnie nie ruszył. Jak najbardziej, e, nie że zmobilizował mnie, ale w, dał mi dużo e, do myślenia. E, ja jestem osobą, która, już mogę to na szczęście powiedzieć, paliła przez siedem lat. Paliłem siedem lat różnej ilości papierosów, po prostu byłem palaczem. Bardzo cieszę się, że mogę to w tym momencie powiedzieć w czasie przeszłym, albowiem jestem wolny od nałogu dokładnie od tygodnia. Ja wiem, że to nie jest wiele, że nie ma się czym podniecać, dlatego niczego jeszcze specjalnie nie deklaruję, staram się nie podniecać, co nie zmienia faktu, że uważam siebie jako osobę, która jest, powiedzmy, dobrym obserwatorem, która potrafi dostrzegać minusy i plusy danej czynności, danej kwestii. I stwierdziłem, że rozłożę na czynniki pierwsze właśnie tą kwestię tego paskudnego trucia się palenia papierosów. Postaram się też, przynajmniej taka jest idea, taki jest cel tego materiału, by troszeczkę pomóc rzucić palenie innym, a także dać pewien dobry przykład swoim widzom, jako że mam świadomość tego, że być może jestem osobą wpływową, opiniotwórczą, dlatego pora wreszcie przekazać coś wartościowego, porozmawiać o czymś no cholernie ważnym z punktu widzenia dobra naszego, dobra naszego zdrowia, w opinii, w, o nas wśród naszych bliskich. Ja, to jest moja trzecia, miejmy nadzieję ostatnia próba rzucania palenia. Pierwsza próba, próba była dwa lata temu, kiedy stwierdziłem, że podejmę rękawice, walkę z tym nałogiem przy pomocy elektronicznych papierosów, e-papierosów. Wydawało mi się to atrakcyjne, albowiem nie rezygnuję z pewnej gestykulacji, z pewnego, powiedzmy, takiego rytuału posiadania tego sztucznego papierosa, ale jednak w dłoni tam ta lampka z żarem, dym wydychany, wszystko, powiedzmy, imitujące prawdziwego papierosa. Nie udało się. Nie udało się, albowiem ta metoda absolutnie nie uczy tego, by się rozstać z tą gestykulacją. Dalej przypomina nam to o tym, powiedzmy, rytuale, o tym zabiegu stricte kojarzącym się z fajkami.
Nie udało się. Rok temu było już lepiej, wspomogłem się, według mnie dalej uważam, że to jest najlepsza metoda, ale jak każda nie daje stuprocentowej pewności. Za pomocą naprawdę fantastycznej, ona wielu osobom pomogła, wielu milionom osób na całym świecie. Książka Alana Carra, Szybka metoda na rzucenie palenia. Dokładnie w opisie tego filmu, linku macie artykuł, który poświęciłem właśnie tej książce. Nie paliłem wtedy bodajże chyba miesiąc czy dwa miesiące dzięki tej książce. No to był rekord, nie ukrywam. Ale niestety, tak jak wspomniałem, nic nie daje stuprocentowej pewności, że palenie się rzuci. Tego przede wszystkim trzeba chcieć. Wszystko zaczyna się w głowie, albowiem to nie jest kwestia stricte uzależnienia, tego, że musimy palić, że jesteśmy zatruci, że potrzebny jest jakiś ciężki detoks. Nie, to wszystko siedzi w naszej głowie, od nas samych, od naszej, powiedzmy, strategii psychicznej zależy to głównie powodzenie. Inne elementy to są tylko, powiedzmy, wspomagacze. Nic nie zapewni nam stuprocentowej metody, nawet yy, osławione tabletki tabex na receptę. Eee, siedem lat. Ja kiedyś byłem w, to ja zacząłem palić na w pierwszym roku właśnie em, studiów. Wcześniej byłem w takim obozie bardzo anty. Nie lubiłem palenia, nienawidziłem dymu, nie cierpiałem palaczy. Nawet się nie starałem specjalnie ich zrozumieć. Mało tego, kiedyś zrobiłem taką pracę plastyczną, potężny taki blade ram, em, gdzie wkleiłem różnej wielkości te napisy, które widnieją na paczkach papierosów, że palenie zabija, tam impotencja, rak, dzieci i tak dalej. Zrobiłem je w różnych formatach i napisałem, podpisałem pracę, jak duże muszą być te naklejki. I samo to już, powiedzmy, jak teraz o tym myślę, to, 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 to jest to troszeczkę smutne, to jest troszeczkę smutne, że kiedyś byłem w obozie, który tak ciężko walczył, starał się plewić, przeciwdziałać właśnie paleniu, mając oczywiście na uwadze dobro, zdrowie tych ludzi, a nie, że ich nie lubię, bo palą. Nie, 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 absolutnie. Także tak jak widzicie, byłem w przeciwnym y, obozie. Zawsze sobie mówiłem, nie no, palenie jest fajne, bo y, zawsze, powiedzmy, potęguje radość, powodzenie, jakiś sukces, a minimalizuje jakąś porażkę, zawód, niepowodzenie. To jest kompletny bullshit, bo jest takie stare, dobre hasło, e, dlaczego e, palisz? Z nerwów, ze zdenerwowania. A od kiedy jesteś zdenerwowany? Od kiedy palę. Także sami widzimy to mroczne, zbędne, fatalne w skutkach, błędne koło, e, jak się to mówi.
Wypunktowałem sobie masę zalet, bo tak naprawdę palenie nie ma żadnych zalet. Palenie nie ma żadnych zalet. Możemy sobie mówić, że a, tak fajnie, błogość, spokój, jeszcze szczególnie przy alkoholu, to już w ogóle nierozłączna kwestia, alkohol plus papieros musi być. To jest kompletny bullshit. Nic pozytywnego, nic fajnego nie zachodzi w naszym y, organizmie. To jest totalna ściema, obłuda, to jest po prostu ym, pewien jakby taki y, psychiczna, psychiczna, nie fizyczna, psychiczna pułapka, w którą y, wpadamy. Oczywiście kwestie pieniędzy to najczęściej y, świadczy o tym, jest takim powodem, że rzucamy, bo sobie obliczamy, na przykład mi wyszło zaoszczędzonych trzysta złotych dosłownie miesięcznie, nawet jeszcze jak idiocie się podobało to, że pace, palę Viceroye, no bo Rojo, nie? No, wiadomo o co chodzi. Kwestia <clears throat> pieniędzy, to jest trzysta złotych, ile rzeczy sobie można za to kupić, ile marzeń można zrealizować, szczególnie jeśli się to oblicza w perspektywie miesięcznej, rocznej, no to to już w ogóle masakra. E, ale paradoksalnie w tym momencie nie chodziło mi w, o, o pieniądze, to nie był powiedzmy plus, ale właśnie to zdrowie, właśnie to zdrowie, o którym jakby wspomniał ten komentujący, pozdrawiam Cię serdecznie, Ci bardzo dziękuję, którego przytoczyłem na początku tego materiału. Mam cukrzycę, po co mi rak? Cieszę się teraz życiem, żyję pełnią życia, realizuję się, jestem szczęśliwy, mogę to uczciwie powiedzieć, się do tego przyznać. To po co, powiedzmy, przyczyniać się do skrócenia tego życia, skoro się nim cieszę? Po co kastrować, zmniejszać te lata przez palenie, skoro mogę nie dożyć fantastycznych premier? Tak to można y, powiedzieć. E, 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 zobaczyć wnuki, dzieci i tak dalej. No po co umyślnie, świadomie niszczyć to, co jest w życiu najważniejsze? Czyli właśnie to życie. To jest właśnie kwestia ta zdrowia. Inna sprawa to y, sport. Wiadomo, no ja w paintball, bieganie. Kiedyś potrafiłem przebiec osiem kilometrów, dwanaście kilometrów, dwadzieścia mil z palcem w dupie. Ostatnio jak sobie poszedłem pobiegać, to słuchajcie, kilometr ja miałem wrażenie, że ja wypluję płuca. No to kolejny taki dołujący aspekt, co ja kurwa zrobiłem. Co ja zrobiłem ze swoim życiem. E, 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 teraz powiedzmy uzyskałem takie radość życiową, mobilizację, taki psychiczny komfort. Czuję po prostu, że całkowicie inaczej oddycham, inaczej mój e, w, e, organizm funkcjonuje, takie odtoksowienie się. Czuję, że ta trucizna ze mnie schodzi, ale po kolei. Inna sprawa to oczywiście zapach. Palacze nie czują, jak śmierdzą, skunksy nie czują, jak śmierdzą. Gdyby skunksy czuły, jak śmierdzą, to byśmy mieli o jeden gatunek do tyłu. Podobnie jest z palaczami. Teraz wszędzie czuję fajki, uświadamiam sobie, jak fatalny jest to zapach.
Mało tego, gdzieś w towarzystwie bardziej cierpią bierni palacze, osoby, które wdychają ten nasz dym, niż palacze. Paradoksalnie. Dzieje się to przez jakiś taki proces, ja go nie znam dokładnie. To jest to, że oni jakby już taki e, ten najgorszy materiał tego dymu, tej trucizny wdychają, taki obrobiony już przez nas. Także tutaj na względzie dobro innych, najbliższych, najważniejszych dla nas osób. Rodzina, nie wiem, dziecko, żona, tego, po prostu przyjaciele. Allan Carr, Allan Carr palił, że was nie skłamać, około stu papierosów dziennie przez czterdzieści lat. Rzucił to palenie. Przez czterdzieści lat potem nie palił, ale tak czy inaczej zmarł. Zmarł na raka płuc, ale przez to, że dalej jakby był w otoczeniu osób, które dalej paliły, czyli z palacza stał się biernym palaczem, ale i tak go to zabiło. Także zwróćcie uwagę na to, co powiedziałem. Kwestia bliskich, zwróciłem na to uwagę. W, tak jak mówię, w, y, zatrucie, w paznokcie, gorsza cera, właśnie w, y, zapach, no masa. To i tak będzie kilka tylko plusów, które wymienię, albowiem plusy z niepalenia um, poznajemy je w konkretnych przypadkach, w konkretnych sytuacjach sobie uświadamiamy, a jak dobrze, że nie palę, bo to, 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 a tamto. Dlatego, dlatego dzisiaj wszystkiego nie uda mi się po prostu y, wymienić. Inna sprawa to to wychodzenie gdzieś na balkon, żeby sobie tylko zapalić, bo, bo inni mogą sobie tego nie życzyć. Wychodzenie przed knajpę, bo w knajpach nie można już palić. Nieraz zaowocowało to to, że się zaziębiłem. Po prostu nową chorobę przez te pieprzone fajki. Na Sylwestra szalałem na balkonie, paliłem na balkonie. No i co? I zachorowałem. I dlatego stwierdziłem, że podczas choroby najlepiej po prostu rzucić to palenie, bo tak się mówi, że najlepiej podczas choroby rzucać palenie, albowiem te takie zmysły, łaknienie i tak dalej. Po prostu podczas choroby mniej chce się palić. To jest dobry moment, żeby w tym momencie strategicznie uderzyć tą e, ambicją, tą determinacją, tym silnym, nie bójmy się tego słowa, noworocznym postanowieniem. Um, Pewne uczucie wolności, uwolnienia się, ogromna, przeogromna satysfakcja. To tak, ja czuję to, co czułem kiedyś, gdy byłem gruby i schudłem, że, że mi się coś udało. Teraz jest bardzo podobnie. Oczywiście, żeby mieć tą satysfakcję, trzeba być grubym, żeby schudnąć. Żeby mieć tą satysfakcję, trzeba palić, żeby móc rzucić palenie. Inna sprawa to też kolejny powód. Mniejszy kac. Mniejszy kac, inaczej w ogóle wchodzi w y, alkohol, inaczej czujemy się na drugi dzień, albowiem nie ma tego takiego efektu tak zwanego przepalenia się. Ehm, Więcej czasu, bo nie muszę iść po fajki, nie muszę iść na balkon, nie muszę iść zapalić i więcej mam po prostu czasu dla siebie, z automatu też, też dla was, bo jest więcej tych materiałów, być może są dłuższe, więcej zajmuję się tymi rzeczami, które nie są zaburzone koniecznością wyjścia po fajkę bądź na fajkę. Eee... Bardzo jeszcze fajny, myślę, że godny wzmianki, jest cały system, co dzieje się w naszym organizmie, gdy nie palimy właśnie dzień, dwa, tydzień, miesiąc, trzy miesiące, rok, dziesięć lat, piętnaście lat. Co dokładnie zachodzi, oczywiście jak najbardziej dobrego w naszym organizmie. Myślę, że przywołuje to troszeczkę na myśl, przypomina pewien taki system R P G awansowania w zdrowiu. Kolejny przykład, że gry komputerowe potrafią dobrze zainspirować nasz mózg do takiego poglądu sytuacji, oceny sytuacji, przede wszystkim odbioru sytuacji, jakiego troszeczkę, tak jak mówię, awansowania, levelowania na kolejne szczeble. Czytajcie kolejne miesiące, dni, lata niepalenia, jako awansowanie zdrowotne właśnie w naszego organizmu. Inna sprawa to jeszcze jest sam sport. Ludzie się boją, że jak rzucą palenie, to zaczną podjadać, przytyją. Najlepiej jest zająć czymś mózg, zająć czymś ręce, wykonywać ten sport, żeby paradoksalnie rzucenie palenia spowodowało, że chce nam się ćwiczyć więcej, yy, mocniej. Yy, raz oczywiście przed tym strachem, żeby nie przytyć, <clears throat> ale też z świadomością, że po co wracać do palenia, skoro przytyłem przez niepalenie. To w tym momencie będę grubszy i dalej będę palił. No to jest kompletny dodatkowy mega dół. Nie można iść w tym kierunku. Trzeba, powiedzmy, mm, przekonfigurować, przeobrazić to w rzucenie palenia właśnie jako dodatkowy mobilizator do uprawiania sportu. Tym bardziej, że im dłużej nie palimy, tym łatwiej ten sport będzie nam się wykonywać, ze względu na to, że nie trujemy się, a nasz, nasze płuca nie są już zasyfione. Każdy element wspomagacz, to są plastry, gumy, no najmniej te papierosy, czy przede wszystkim ta książka to jest jak najlepszy wspomagacz, pomagier, ale to nie jest główne narzędzie. Nie możemy wychodzić z założenia wezmę, rzucę. Nie, ty musisz chcieć i możesz sobie czymś tam pomóc. I powiedzmy, to jest tyle, to jest pewna moja deklaracja, albowiem no, powiedzmy, ktoś z was, ta osoba, chociaż to nie był pojedynczy, jedyny komentarz, chciała, żebym z tym skończył, rzucił i tak dalej. Czytałem te komentarze i dodatkowo sobie uświadomiłem, może cholera to najwyższa pora z tym yy, skończyć.
Cieszę się, że udało mi się, powiedzmy, poradzić sobie w najcięższych momentach. Nazwałem to sobie wyzwania. Najcięższe momenty, czyli gdy Renaty nie ma w domu. Gdy Renata wychodziła zawsze, o ulga, se zajaram, nie muszę iść na balkon, nikt nie widzi, jest spoko, komputerek, kawusia, ekstra. Bullshit. Eee, tak jak mówię, przy alkoholu, fajeczka i tak dalej, bullshit, kompletnie niepotrzebne. Czy inne takie, powiedzmy, elementy, w których zawsze paliśmy, czy ten przysłowiowy poranny yy, papieros, czy nie wiem, coś nam się udało, czy ta chęć już chwycenia po papierosa, bo długo nie paliliśmy, bo na przykład, nie wiem, graliśmy, byliśmy w kinie, w teatrze. Kompletny bullshit. Zwróćcie uwagę, jak mózg potrafi nas zmanipulować. Co nie znaczy, że nie możemy my mózgu zmani- zmanipulować. I właśnie to robię i myślę, że mi się to ym, uda. Tak jak mówię, przykłady, sytuacje można by y, mnożyć. I paradoksalnie zwycięzcami nie są osoby, które rzuciły palenie, które chcą rzucić palenie, które są w trakcie rzucenia palenia, tylko te osoby, które nigdy palić nie zaczęły. I to oni są prawdziwymi zwycięzcami w tym układzie. Także chciałbym, żeby ten materiał był mobilizacją. Wykorzystuję po prostu swój y, autorytet do tego, żeby pomóc. Pomóc Wam, żebyśmy przede wszystkim razem, wspólnie byli dłużej. Także weźcie sobie do serca to, to co powiedziałem i przede wszystkim życzę Wam szczęścia, wsparcia i wiedzcie, że Rojo w tej kwestii zawsze będzie z Wami. Trzymajcie się. Hejka!